Dobra, walnijmy reka, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo jestem bardzo ciekawy. Strasznie ciekawy. Build polega na pufferfishku. Rewelacyjny z Waterwellem, to co mówiłem w tamtym patchu. Już był mocny, ale teraz to są takie mm, z jednych mocniejszych opcji. Equal to poison. Spoko. I upgrade'ujemy zawsze pufferfisha moim zdaniem. Yy, więcej charge, szybszy charge, szybciej je wleci. Yy, rekapika jeszcze mogłem zobaczyć, co tu się stworzy. Rekapika. Yy, barelkę sprzedamy tutaj raczej. Nie, C V T jest na tyle dobre, że nie potrzebuję tego. Yy, muszę na rekapie jeszcze sprawdzić. Ten jellyfish nie powinien być w innym miejscu. Tak, powinien mieć Seaweeda w tym miejscu. Pyk, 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 pyk. I jeszcze więcej hajsa z tego dostaniemy. Super. Od prawej go nie mogę dać. Od lewej tracę tego. Tak, to nie. Tak musi to zostać. Ultimatywny. Ulty-, ultimatywne rozłożenie. Tylko jeszcze Illusoreya bym gdzieś wsadził. Wiesz, to jest aktualnie. Jeżeli on był mi na kasta razy dwa, już nie jest mi już tak bardzo potrzebny. Dobra, nie mam tak już teraz robić z kasą. Będziemy trzy walki, dziesiąty dzień. Trzy walki, trzy walki, trzy walki. Najwcześniejszy trzynasty dzień, żeby mieć dziesięć winów. Już teraz aktualnie uważam, że trzynasty dzień na tym buildzie jest w zasięgu. Yy, port sprzedany. Port się nie liczy jako ammo. To weźmy temporary boosta, żeby sobie zwiększyć możliwość wina. Pytanie teraz tak, no nie, raczej chcę mieć heala, chcę mieć shielda, chcę mieć pohastowane to wszystko, bardzo ładnie się to boostuje, więc nawet mogę dojść do tych dwóch tysięcy heala co cast, czyli on ma sześć sekund cooldownu, czyli dostaje po full haste trzy sekundy. Tak, tutaj trzy sekundy, a jestem w stanie wyrobić to. Sprawdźmy, to ma lifesteala. Eee. <laughs> I dostałem z monsterów Anything to win. When you use a non-weapon item, burn trzy and poison trzy. Okej.
Ultimatywnie dostałem w pierdziel. No szanse były, szanse były. sześćdziesiąt haste'ów wyrobił, super. Tyle samo Waterwell wyrobił. Może sześć castów zrobić. Ten mu zrobił osiemnaście tysięcy. O kurde. dziewięćdziesiąt? A co to miało? When you haste your items again. O. Companion Core. No, opcja Belista. When this gains haste, charge it three seconds. Maidenik jeszcze. Shielded Octopus jest friendem. To chyba się zmieniło. To, co mi się da, zdaje. A teraz nie będziemy na to zwracać jakby e, aż uwagi. Ale to jest dobra informacja, bo w takim razie Octopus mogę wtedy popuszować Octopusa. Jest to fajny gold, więc podoba się mnie. Use a weapon, reduce this cool. O, u. Charge trzy sekundy. Bardzo mocno, bardzo mocno teraz item się zrobił. When you haste this gain pięćdziesiąt damage. Na diamencie, na diamencie. Tak, jak kompanion to e, Belistę trzeba będzie się fokusować. Też to tu miał. E, I tak, i shieldy były wyboostowane, ale on miał, który w sumie mnie nie interesował. trzysta dwadzieścia cztery poisona wyrobiłem tym, czternaście tym. Jeszcze się wypoisonował, porobił to nie, bo już bym dwa razy zginął prawdopodobnie. Z tego, co mi się zdaje, więc siedem tysięcy dziewięćset, osiem tysięcy, cztery, dwanaście tysięcy, sześć tysięcy. No to on mi idealnie trafił. O lipka. A, przepraszam, cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt jeszcze. Niestety. Myślałem, że tutaj nie trafię na takiego kozaka. Mm, czyli idziemy po prostu tak. Idzie jedenasty dzień. Szansa na Silvera spadła mi do trzydziestu procent tylko. A poczek z Goldem. Hmm. I tutaj, i że to daje tyle haste'a, ja muszę spróbować też z Catfishem. Tak, z Catfishem, jeżeli mam tutaj Waterwella. Chcielibyśmy spróbować, jeżeli mamy shielda, to niech będzie też pasywny regen. Hmm, Prosperity. Tutaj Master Alchemist.
Nic nie ma, co bym potrzebował. To idziemy pod golda, po prostu pod expa. Mam trzynasty poziom, jest jeszcze możliwe, że wyrobimy się przed enchantem. Jeden item na jedną sekundę. Czy mistrz Chatter już przeszedł koło nosa? Nie, jest Frost Street Champion, który ma Snowflake'a jeszcze, z tego co widzę. When you sell this, give your leftmost freeze item plus jeden. A. No. Czyli fajnie by było, gdybyśmy trafili na czempiona i fajnie by było, gdybym nie wyciszał muzyki. Mam nadzieję, że będzie na tyle głośno, ale lepiej, żeby było ciszej niż głośniej. Hmm. Aktualnie mam Burna. Moglibyśmy sobie jeszcze skill sprawdzić, ale chyba wolałbym mieć ten diamencik fajny.
You know.
Hmm, on jest weapon, to mi nie pasuje. Bardzo fajny item. I to jest moja zasada, że ja nie roluję, więc potwierdźmy już, już jeszcze raz. Multicast Cthulhu. Tam mieliśmy redukcję cooldownów.
I taught you all I can.
Kolejne dwie walki pokażą nam, czy to była dobra decyzja.
Tomorrow, that is.
Sell items, mam dwadzieścia golda, możemy coś z tego wykręcić, potrzebujemy jeszcze na pewno Waterwella. Sharkray! <clears throat> When you haste po prostu. Czyli tutaj by weszło, tu by weszło jako fajny damage dwadzieścia. To haste. Moglibyśmy jeszcze w niego się trochę przerobić. Sharkraya, który byłby za... No tak naprawdę też za nic. Bo Jellyfish robi tyle haste'ów, że nie jestem w stanie go odłożyć. sześćdziesiąt haste'ów jest za dużo. To jest taki Waterwell tylko na dwa sloty. Który aktualnie też by robił sześćdziesiąt haste'ów.
Hey, take your time. I
sześćdziesiąt, dwadzieścia, tysiąc dwieście? tysiąc dwieście? siedem sekund też na hejście, na hejście. To dalej nie jestem przekonany do tego.
Maybe I'm not cut out for this.
Nic tu, nic tu nie ma. W J J-u. Ja chyba teraz z lepszych vendorów. Hmm. Moglibyśmy pójść we friendy.
Ale ja tak się przyzwyczaiłem już tego. Shield na pewno mamy, więc shield na pewno nam oddadzą. Sprawdźmy to aktualnie, czy się coś zmieni.
I may be young for a captain, but I've seen my share of storms.
Gdzieś mi P V P uciekło. Miss Islus? Sam perk robi stop, y, burna. Jeżeli ten catfish mi zrobi przynajmniej czterysta? dwieście pięćdziesiąt jeden. Albo zabezpieczenie się przed poisonami, albo zwiększenie tego poisona w miarę e, w dłuższym czasie. pięćdziesiąt pięć. Dosłownie na tym setupie robi to pięćdziesiąt pięć haste'a. Czy Waterwella gdybym odjął sobie, to za dużo też bym nie stracił. Czy mógłbym Sharkraya na przykład dołożyć do tego? Czyli mam dwadzieścia pięć castów po dwanaście. O Jezu, jaka ciężka matematyka. dwieście czterdzieści. czterysta osiemdziesiąt?
Move soon. I'll lead the mutiny myself.
Dobrze policzyłem? Źle policzyłem coś. pięćdziesiąt pięć castów na połowę dwadzieścia pięć razy dwanaście, tak? O, no właśnie, źle policzyłem. dwieście czterdzieści poisona sam Waterwell zrobił. Fajnie by było mieć go na wyższym poziomie. Wtedy prawdopodobnie mógłby zrobić jeszcze więcej. Dziękuję. Wystarczy wspomnieć, a Waterwell się sprzedaje. Dwa Waterwella. O! Small, large itemy jeszcze, scrap shieldy. Mógłbym w sumie, tylko czy ja potrzebuję to? I tak to się boostuje na wszystkich shield itemach. Gumballs też mogłyby też boostować. To jest silver. To co mi się zdaje. Silver. A kołowa kupię nawet, no pod gumballsy. Mam jeszcze dwa dni. To chciałbym przeżyć. Burn mi nic nie daje. Chocolate barsy, spoko. dziesięć, odzyskam pięć golda jeszcze w połowie.
Nie wiem, czy w tym patchu aktualnie Frosted Champion jeszcze istnieje, bo ja już dawno go nie widziałem. Od ostatnich zmian mało zagrałem. trzydzieści, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć i to trzy sekundy.
To be a dervish is to be Join us.
Nie wygląda to źle. I leftmost item. Mm. Będzie szybciej się charge'owało. No nie, muszę Waterwella.
Keener the blade, the quicker the fight.
Skillse lubię. O, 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 jest nowy feature. Hadi.
Try your luck.
Brak opisów tego, Hadiego, jest słabe. A tego Hadiego gdzie ja widziałem? Czy w itemsach gdzieś jak piszę Hadi na przykład? To nie ma. Ym, w takim razie musimy tutaj znaleźć. My rolujemy i tak. Ma to znaczenia. Brakuje mi opisów jeszcze całego Hadiego. Ale myślę, że to jest, to jest z... To jest disable your leftmost item.
Ah, more coin. Now go be a high roller.
Spoko.
Ha ha!
Się nad nie zastanawiam.
This will inspire the crew.
Kapelusz byłby fajniejszy, gdyby to upgrade'ował od razu do diamentu. Ja mogę to wykorzystywać po takie silvery. Było to na pewno by przyjemniejsze. Szósty poziom. Jest tam jeszcze enchantu.
Take your time.
Gdzie nie jestem fanem.
I'm laid back.
Barrel. Barrel.
Item finds its buyer.
Barrel chowany.
It's a relationship, you know?
Drugi fajny item. Wygląda taki bardziej solo item. Ten jest tyle fajny, że jak mam jeszcze a, a, perłę. Chciałem powiedzieć Icy Pearl, ale tutaj Icy Pearl się zdarza chyba raz na dwieście gier Pufferfishem. Jest tutaj to się jakaś taka perełka trafiła. Znikąd.
We're out to entertain, not to squabble with nobodies.
Znikąd wane. When it's wobble.
Go ahead, underestimate Makes this more fun.
Mhm, mhm, mhm. Będzie atakowane. Dalej. Smoki. <laughs> Regen. Chyba mnie zaklepie. Przez tego burna, którego mam, szybciej mu się nabija regen niż ja poisonuję. sześć regenu.
Uch! dziewięćset regenu?
Defeat does not defeat me.
Uch! <laughs> Zapomniałem o tym rewelacyjnym perku, którego nienawidzę. <laughs> Ale pokonał. E, siedemset trzydzieści pięć. No taki... Dwa catfishe mogłyby wyrównać się z pufferfishem. O, i tutaj właśnie widać, jak dwieście trzydzieści mi teraz skoczyło. Mm, tutaj nic mi się nie zmienia tak naprawdę. czterdzieści, siedemdziesiąt, czterdzieści sześć. No, tutaj wyrównuje się. dwieście trzydzieści haste'ów. Super teraz to działa w wyższym poziomie. E, dobrze, dwunasty dzień. Źle policzyłem. Źle policzyłem, bo tam miałem dziesiąty dzień przed y, siódmą walką. Mm, upgrade skill. Ojejku. Ja nie sprawdzałem ani razu. Dobra, nie, nie. Trzy poisona tutaj. Uch. Mega. Musi być trzy poisona. Muszę jak najszybciej czymkolwiek wystakować mu tego poisona. Curio. Um, nagrodą na przykład. On się wyshielduje względem swojego H P. A to jest jakieś nerfa. Mm, tylko jeszcze Hulkinga bym chciał zobaczyć. Nie, Hulking jest tylko pod ammo. Pod ammo. Przy siedmiu tysiącach czterystu. Najłatwiej Vanessa boostować H P-ki Tropical Island, więc large można jakieś pokupować. Mogę dostać Tropical Island chyba. To już coś zmienili. Albo z Roaming Isle z Monstera też można dorwać. Pyk, pyk. Trzy itemy, że ktoś ma duże, no to...
Battle? Maybe a skirmish.
Chryste panie, when you use a large item, haste an item. Kolejny haste dostaje. Pierwszy perk z tego bossa. Amazing. Sell skills Vanessa. Freeze powinno pójść.
I'm done with the bazaar.
Ale tak mnie kusi. Dodatkowo jeszcze jeden item.
Say.
Wiesz, że może być coś lepszego. Niestety to jest charge. pięć pierwszych krytów charge'uje ci item o dwie sekundy przy <laughs> charge decku.
Last just a girl.
Nie jest to rewelacyjne, ale to tak naprawdę nie mam już co wziąć.
Long way.
I free loot item. I czekaj, słucham? Ekstrakty są teraz od Silvera. Mhm. Ekstrakty są od Silvera.
Nie jestem zbyt wielkim fanem, ale tak jak mówiłem, potrzebuję wszystko w Pufferfisha władować, każdy poison boostuje mi razy dwadzieścia, czterdzieści nawet, więc
Lithic markets just trade boulders.
sobie jeszcze rolniemy. Spo... Oj, Aquatic Items have multicast. czterdzieści osiem. For content zrobimy wymiankę z Waterwellem
Your coins are like. Thank you.
i zrobimy tutaj na multicaście, ale na multicaście, ale, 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 Sandra? Nie, zostawimy Catfishem. The Boulder. Deal damage equal to your enemy max health. Jeżeli jestem w stanie przeżyć szesnaście sekund, to The Boulder, jeżeli zostanie zniszczony, zabija. Czyli jeżeli będzie miał shielda, to przeżyje i tak. Dobrze. Niech i tak będzie. Dobrze, sprawdźmy to. Jolly, let's go. Let's go the fighter.
You should know, I'm on Pelago.
Na multicaście.
My dreams are too big for you.
Tego jeszcze nie widziałem, ale chciałem to sprawdzić. Mam taką możliwość. No dobrze. To ja chyba uważam, że to jest G G. <laughs> Bo jeżeli mam Sicila, perełkę na Freezie, który mam multicasta, on też ma super jakiś item, który mu charge'uje item perk.
I see you're going places, but I'll be chasing you.
Cooldown zmniejszony, wszystko. Tutaj koleś endgame'owy totalnie. Tak, tak to mniej więcej wygląda. trzydzieści dwa casty. Szybko został do-, dojechany. Ten multicast działa wspaniale. Ale chwila, chwila, bo on jeszcze miał zwiększenie cooldownu. When your enemy uses a weapon, charge a weapon. Aha, czyli to jest dosłownie kontra pod mój build. osiem sekund. Yy, tylko on te osiem sekund czego miał? osiem sekund miał. Aha, przepraszam, z Turbo Fortu. Turbo Fort. osiem sekundy. Enemy item cooldowns increased by two seconds when you use another. Dosłownie koleś był moją kontrą, na szczęście miał nie za wiele itemów, a jeszcze miałem tego multicasta. Gdybym miał Waterwella, nie zrobiłbym tego.
Sail down, anchor up.
Więc y, G G, well played.
I am the last daughter of My father lives through me.
Przygarniałem dziesięć winów jak szefuncio.
A jeżeli masz jakieś porady, to zapraszam do sekcji komentarzy. Trzymajcie się, puszczajcie. Cześć! Pyk, pyk!